No, <clears throat> biblioteka jednak istnieje.
Ale nie kumam. Jak tu znaleźć coś, czego szukasz?
<laughs> Prosisz bibliotekarkę o pomoc. Przepraszam panią, szukamy...
Jesteśmy w bibliotece!
Nie panikujcie. Bibliotekarki wyglądają lepiej, jak zdejmują okulary i rozpuszczają włosy. No i? Niezła, he?
Stój! Przepraszam, bezgłowa, słucha pani. Ja potrzebuję informacji o pingwinach do pracy z przyrody.
Trafiłaś w dobre miejsce. Biblioteka to nie tylko sam kurz i szkielety, tu jest też pełno różnych ciekawych informacji.
Ugh. Ona ma rację. Masz, Paisley, użyj tego.
Dzięki. Żadna aplikacja nie działa. Dzięki, China, już nigdy nie dowiem się, co to takiego pingwin.
Pingwiny to grupa wodnych, nielotnych ptaków należących do rodziny Spheniscidae. Żyją na południowej półkuli, głównie na Antarktydzie.
Słuchaj, ja potrzebuję informacji o
No jasne. Wszystko, czego szukacie w internecie, możecie dostać od nas. Informacje, obrazki, muzykę i śmieszne filmy. Zrobimy Insekternet!
Ekstra, bo już mam dość wysyłania maili cegłą. Nie cierpię opcji odpowiedz wszystkim.